Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.
Panie trenerze, za nami kolejne spotkanie kontrolne. Tym razem rywal z tej najwyższej półki, Ekstraklasa Polska, zespół Zagłębia Lubin.
No tak, tak jak powiedziałem, nasze przygotowania są krok po kroku, zawsze mówili o tym, dołączyło do nas dwóch, myślę, ważnych zawodników do tego zespołu, Maciek Pałaszewski i Adrian Purzycki. To jest na pewno wzmocnienie jakościowe tych piłkarzy, którzy tutaj, których tutaj mamy, czyli tak jak żeśmy wcześniej sobie mówili o tym, że będziemy starali się do tej grupy ludzi, która osiągnęła bardzo dużo, czyli zrobiła dwa awanse, dokoptować graczy, którzy jeszcze podniosą jakość, jeszcze wzmocnią ten zespół. No i jesteśmy dzisiaj po bardzo dobrym przetarciu z ekstraklasowym zespołem. Zrobiliśmy parę dobrych rzeczy w tym meczu, też popełniliśmy trochę błędów, ale mamy kolejny materiał do analizy, żeby kolejny krok po, krok po kroku i przygotowania do, do meczu z Podbeskidziem. W piątek czeka nas mecz z Odrą, także myślę, że to jest kolejny etap znowu e, ileś tam materiału, także wydaje mi się, że zespół powolutku, małymi krokami będzie szedł w tym kierunku, którym chcemy.
Z tego sparingu z Zagłębiem Lubin oczywiście można być e, zadowolonym. Było kilka błędów, ale błędy zawsze zdarzają się w piłce.
Tak, oczywiście, to jest bardzo ważne. My o tym sobie mówimy, że błąd w piłce jest nieunikniony. Ważna jest reakcja na ten błąd, żeby zespół tak naprawdę po popełnionym błędzie, po stracie bramki reagował w bardzo podobny sposób, jakby, jakby wygrywał. To są te elementy, nad którymi staramy się pracować, że ten mental tego zespołu jest, jest, jest mocny i chcemy jeszcze to wzmacniać, no bo piłka jest tak skonstruowana, że nawet kiedy jest moment, że coś się nie udaje i coś jest nie tak, to za chwilkę musisz jako zespół zareagować w pozytywny sposób i żeby to po prostu naprawić ten błąd. Także dzisiaj zdarzyło się kilka bardzo dobrych rzeczy, zdarzyły się też błędy oczywiście, ale, ale po to mamy takie sparingi z tak wymagającym rywalem, z przecież zespołem ekstraklasowym, który, który jest zespołem z polskiej najwyższej półki. Dlatego takie sparingi są fantastyczne dla nas, bo to jest fantastyczna nauka.
No właśnie, mamy w piątek kolejne przetarcie, kolejny sparing. Zespół Odry Opole, również bardzo ciekawy zespół.
Tak, ciekawy zespół prowadzony, to też jest bardzo fajna rzecz, że, że Piotrek Plewnia, który doprowadził ten zespół, prowadzi go dalej. Myślę, że to jest ten kierunek Ehm, Bardzo ciekawie grający zespół, mający swój pomysł na grę i to jest kolejny rywal, który, który będzie sprawdzał nasze możliwości, a my będziemy sprawdzali możliwości e, przeciwnika. E, zobaczymy, zobaczymy, jak będzie wyglądała ta gra w piątek, ale tak jak mówimy, na ten moment przygotowujemy się i zawodnicy rozegrali określone fragmenty meczu tak, jak żeśmy chcieli i jutro popracujemy jeszcze w odpowiedni sposób i w piątek zakończymy ten, ten nasz czwarty mikrocykl, a i rozpoczniemy od poniedziałku mikrocykl bezpośredniego przygotowania do meczu z Podbeskidziem.